Witam. Teraz ukłon w stronę pań. Proszę o pomoc w, nie wiem, pielęgnacji tych drzew, tych krzewów. Teraz przełączę się troszeczkę, żeby było lepiej widać. Tutaj to jest prawdopodobnie bez, więc bez zostanie. Nie wiem jaki kolor. Róże, pełno róży. Nie wiem co to jest za roślina, ale tutaj jestem bardzo ciekawy tego. Takie wielkie pąki, bardzo duże drzewo. Dajcie znać w komentarzu, co to może być. No i to. Co z tym zrobić? Czy to można przycinać teraz w okresie zimowym? Bardzo dużo właśnie takich krzewów. Nie wiem, czy to przycinać, czy mogę to przekopać. I tu. Nie mam pojęcia, co to jest. Jak to ogarnąć. Proszę, piszcie w komentarzach, jak się tym zająć. Idziemy jeszcze kawałek. I o, coś takiego. Nie wiem, co to jest. Dajcie znać w komentarzu. Czerwone pędy, przepiękne. Jak to przyciąć, jak się tym zająć. Bardzo dużo puszcza właśnie o nowych. Kolejna róża. I tu są drzewka jakieś owocowe, prawdopodobnie wiśnie. Co z nimi zrobić i co zrobić z tym? Nie chcę, żeby to zniszczyło całą moją stodołę. Więc dajcie znać w komentarzu, co z tym zrobić. O, właśnie z takimi drzewami. Czy ja mogę teraz te krzewy wszystkie przesadzać, bo jest tego tutaj sporo, jak widzicie. Wiem, że ciężko to określić przez kamerkę, ale o, taka. No i te. Bardzo dużo chciałbym zachować tego, bo wiem, że to jest bardzo drogie. Tylko jak to zrobić, żeby to było zrobione porządnie. O, też nie wiem, jak to się nazywa w ogóle, ale przepiękny, duży krzak. No i te przy domu muszę się tego pozbyć. Wiem, że ciężko będzie zlokalizować Wam, co to są za rośliny, ale wierzę w Was. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.